Po bokach znajdują się dwa zatrzaski. Ważne jest tak naprawdę, żeby regularnie opróżniać ten pojemnik i otrzepywać filtry, zwłaszcza jak maszyna przestaje działać odpowiednio szybko. Tutaj zaczynamy tak naprawdę od płaskiego śrubokręta, wystarczy przekręcić o dziewięćdziesiąt stopni. Wyskakuje nam tutaj z lewej strony ten cały bolec i przez to możemy sobie podnieść tą klapę. No i teraz wystarczy wyjąć ten filtr, jeden, później drugi. Początkowo wystarczy go otrzepać. Tu szybkie porównanie przed i po. Tutaj udało mi się wyczyścić. Myślę, że za każdym razem jest warto to zrobić. Jak już mamy czysto, to wystarczy włożyć filtry z powrotem. Jeden, drugi, zamykamy cały pojemnik, wszystko nam z powrotem wskakuje samo. A po wszystkim włączamy tryb R A, żeby odkurzacz mógł się otrząsnąć, wyrzucić resztki tych wszystkich pyłów po czyszczeniu i być gotowy do użycia. Tutaj mamy gniazdo, które w trybie automatycznym lub otrzęsania przy podłączeniu urządzenia zacznie automatycznie włączać nasz odkurzacz. Co istotne, ważne, żeby pilnować czerwonej diody. Jeżeli taka się pojawi, to koniecznie trzeba włączyć tryb R A i otrząsnąć filtr. A przy okazji warto sprawdzić zawartość, czy nie jest pełen kubeł.